Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziś o złączce kątowej SVBONY S V dwieście dwadzieścia trzy, która ma bardzo ciekawy system mocowania okularów. Więc dziś coś dla obserwatorów i będzie to złączka kątowa z nietypowym montażem okularów. Zapraszam serdecznie, Radosław Ambroży, moja astronomia kropka p l. Ostatnio w moje ręce wpadła złączka kątowa SVBONY. Złączki kątowe każdy z nas zna, przynajmniej ci, którzy obserwują, no bo gdzieś trzeba zamontować nasze okulary i mieć jakąś tam, y, komfort obserwacji. No do tego właśnie służą złączki kątowe. Jeden odcinek poświęciliśmy już złączkom kątowym, ale dziś chciałbym się skupić na złączce kątowej SVBONY S V dwieście trzydzieści, dwieście dwadzieścia trzy. To taka złączka kątowa, która ma dość nietypowy system mocowania okularów. I o tym dzisiaj więcej w materiale. Fajne rozwiązanie, które powinno przypaść Wam do gustu. Dziś oczywiście o wadach, zaletach, no i o samej złączce kątowej firmy SVBONY. SVBONY w swojej nomenklaturze bardzo często duplikuje, y, symbole swoich produktów. I tak samo ma miejsce to w przypadku złączki S V dwieście dwadzieścia trzy. Mianowicie pod tym symbolem kryją się tak naprawdę dwie złączki. Jedna, ta, która jest w moich rękach, czyli jeden dwadzieścia pięć cala oraz złączka dwucalowa. Różnią się one dokładnie tylko samym symbolem, a, wewnętrznym, czyli, y, ta jeden dwadzieścia pięć cala to jest W dziewięćdziesiąt jeden osiemdziesiąt A, a złączka kątowa dwucalowa będzie W dziewięćdziesiąt jeden osiemdziesiąt B. Obydwie mają symbol S V dwieście dwadzieścia trzy. Są to złączki, e, o dość dobrej charakterystyce, mianowicie według producenta, e, jest to złączka dielektryczna o odbiciu dziewięćdziesiąt dziewięć procent, lambda, e, jeden przez dziesięć, czyli powinniśmy mieć praktycznie bezstratną złączkę kątową. E, co jest bardzo ważnego, e, lusterko płaskie o grubości około jedenaście i pół milimetra. Złączka jest bardzo dobrze wykonana. Nie ma tutaj elementów plastikowych, praktycznie żadnych. Cała metalowa, w środku, nie wiem czy to będzie widać, bardzo ładnie wyczerniona. Dość nietypowy kształt, bo nie jest ona trójkątna, tylko tutaj ma również takie boki prostopadłe do lusterka. No i teraz przejdźmy do najważniejszej rzeczy, czyli do systemu mocowania okularów. To jest system tak zwany Clicklock. Nie ma tutaj tych charakterystycznych śrubek, którymi dokręcamy czy to bezpośrednio do okularu, czy ringiem w środku, aby nie rysować okularów. Tutaj system mocowania jest troszeczkę inny. Mianowicie dokręcamy pierścień. Zobaczcie, on tutaj siedzi bardzo fajnie, czyli odpada nam w nocy kombinowanie i dokręcanie śrubkami. Wystarczy nam przekręcić w jedną stronę, mamy zluzowane, w drugą stronę mamy o, solidny zaczep okularu. Bardzo wygodne, bardzo ciekawe rozwiązanie, znane oczywiście już z dużo droższych produktów. Tutaj w standardzie mamy bardzo fajne rozwiązanie dla osób, które dość często wymieniają okulary podczas nocnych obserwacji i tutaj ta wymiana nie dość, że jest bardzo szybka, pewna, to jeszcze bardzo, ale to bardzo wygodna. Podsumujmy zatem parametry techniczne tej złączki SVBONY. Złączka przede wszystkim dziewięćdziesięciocalowa, system Clicklock, czyli to, o czym tutaj wcześniej mówiłem, materiał aluminium, metal, bardzo ładnie wyczerniony środek. No i co jest bardzo ważnego, lusterko dielektryczne o odbiciu około dziewięćdziesiąt dziewięć procent. To charakterystyczne cechy złączki SVBONY S V dwieście dwadzieścia trzy. Pamiętajcie, że występuje ona w dwóch rodzajach, jeden dwadzieścia pięć cala i dwucalowej. No i jak zawsze przy moich opisach produktów, wady i zalety. No i zaczynamy tradycyjnie od zalet. Pierwsza, bardzo ważna, na co zawsze zwracam uwagę wybierając złączki kątowe, to duża jasność i kontrast obrazu. Dzięki temu, że zastosowano tutaj powłoki dielektryczne o odbiciu dziewięćdziesiąt dziewięć procent, obraz jest jasny i szczegółowy i naprawdę bardzo dobre, komfortowe, wyraziste obrazy daje ta złączka.
Kąt dziewięćdziesiąt stopni. Jak wiecie, występują jeszcze złączki czterdziestopięciostopniowe. Można również spotykać się z innymi złączkami dużo bardziej egzotycznymi, no ale standardowo mamy dziewięćdziesiąt lub czterdzieści pięć stopni, ta dziewięćdziesiąt stopni. Kolejna duża zaleta i nietypowe rozwiązanie jak na złączki kątowe w tej klasie to właśnie system Clicklock, czyli bardzo szybki, pewny i wytrzymały system montażu okularów bez pomocy śrubek, bez pomocy dokręcania. Solidna konstrukcja i naprawdę bardzo dobre wykonanie to kolejna zaleta tej złączki. No i ostatnia dość ważna cecha, czyli przystępna cenowo. Ta złączka kosztuje około stu dolarów, około stu dziesięciu do stu piętnastu kosztuje wersja dwucalowa. Oczywiście musimy również powiedzieć o wadach, choć nie ma ich zbyt wiele. Przede wszystkim to, na co należy zwrócić uwagę, to pole widzenia może być trochę ograniczone w tej złączce, szczególnie w tej wersji jeden dwadzieścia pięć cala, przy okularach o bardzo dużym pozornym polu widzenia. Jeżeli to pole będzie powyżej osiemdziesięciu stopni, można, e, zauważyć takie, mm, jakby lekkie winietowanie, które w droższych złączkach nie występuje. Tak jak mówię, widać to, ale dopiero w okularach o bardzo, bardzo dużym polu widzenia. Niektórzy użytkownicy, no ja akurat na to nie narzekam, ale czytałem opinię, że, e, brakuje im w tym systemie Clicklock tego pierwszego elementu, czyli klik. Tutaj raczej, e, ten montaż, to dociśnięcie okularu odbywa się na zasadzie zwiększenia tarcia niż takiego wyraźnego kliku, jaki na przykład znamy z niektórych okularów typu zoom. Czy to wada? Nie bardzo wiem, ale należy o tym wspomnieć. Tak naprawdę więcej wad w tej złączce nie byłem w stanie znaleźć. Do kogo ta złączka jest adresowana albo kto powinien zainteresować się rozwiązaniem SVBONY, yy, z Click Lockiem? No przede wszystkim dla tych, którzy dość często zmieniają okulary podczas, y, sesji obserwacyjnej. Jeżeli do nich należycie, to naprawdę ten system jest diabelnie wygodny. Jednym obrotem, to jest gdzieś około, no nie wiem, stu osiemdziesięciu stopni, jesteście w stanie zabezpieczyć i odbezpieczyć później okular. Bardzo szybkie, komfortowe i bardzo pewne w, w docisku montaż waszych okularów. Uważam, że jest to fajne rozwiązanie, rzadko spotykane w tej klasie cenowej. No i kolejna bardzo ważna rzecz, na którą ja zawsze zwracam uwagę, żeby każda złączka, którą posiadam, miała jak najlepszy stosunek odbicia. Tutaj producent deklaruje dziewięćdziesiąt dziewięć procent i powłoki dielektryczne. Myślę, że ta złączka jest adresowana do wszystkich obserwatorów wizualnych, którzy dość często zmieniają okulary, bo jeżeli skupiacie się na jednym okularze podczas sesji, czy tam dwóch, no to ten system Clicklock nie będzie miał takiego dużego znaczenia dla Was, czy dokręcicie jedną czy dwie śrubki podczas całej nocy obserwacyjnej, nie będzie to miało wielkiego znaczenia. Jeżeli bawicie się w częste zmiany okularów, jeżeli te okulary rotują w złączce kątowej, to ten system jest super, bardzo wydajny i to, co ja podkreślam, jest on bardzo pewny. Ten docisk jest mocny, stabilny i bardzo, ale to bardzo komfortowy. Starałem się wyszukać również opinie innych użytkowników, aby to nie była taka bardzo subiektywna moja ocena. I z tego, co znalazłem na forach astronomicznych zagranicznych, opis tej złączki, raczej przyjmowana jest ona z dużą dozą zaufania, z dobrymi wynikami i ludzie bardzo chwalą obrazy, które daje ta złączka. Również ten system Clicklock, w którym trochę tego kliku brakuje, ma bardzo dobre opinie, mimo że jest to raczej taki system bardziej cierny, dociskający, to naprawdę jest fajny, wygodny i szybki. Gdybym miał porównać tą złączkę na przykład z tą standardową złączką, która jest w zestawach z produktami firmy Celestron, no to obraz i jakość wykonania, które daje SVBONY, jest dużo wyraźniejszy i dużo bardziej kontrastowy niż przy standardowych złączkach Celestrona. Oczywiście, gdybym miał porównać to z topowymi produktami Baadera, no to niestety SVBONY troszeczkę odpada, ale ciężko porównywać produkt, który kosztuje około stu dolarów z produktem, który kosztuje trzysta pięćdziesiąt euro. Dlatego uważam, że ta złączka kątowa w swojej klasie cenowej praktycznie nie ma w tej chwili konkurencji. I szczerze powiem, że bardzo żałuję, że kupiłem złączkę jeden dwadzieścia pięć cala i zapewne niedługo wymienię ją na złączkę dwucalową, gdyż uważam, że Clicklock bez klika jest bardzo, ale to bardzo fajny.
Pamiętajcie jeszcze, że złączki kątowe mają bardzo różne wnętrza. Ta akurat jest lustrzana z powłokami dielektrycznymi, ale również możecie się spotkać z, ze złączkami, które mają w środku pryzmaty. Wybór złączek był już omawiany i osoby, które będą podejmować decyzję co do zakupu, ewentualnie wymiany swojej złączki kątowej, odsyłam do wcześniejszego materiału. Dziś tutaj ograniczam się tylko i wyłącznie do opisu technicznego złączki SVBONY S V dwieście dwadzieścia trzy. To tyle na dziś, jeżeli chodzi o ten produkt, do którego naprawdę bardzo się przekonałem. Jeżeli będziecie mieli z nim styczność, myślę, że ten system przypadnie Wam do gustu, bo brak wystających tutaj śrubek, szybka zmiana poprzez pół, obrót, pół, pół obrotu e, pierścieniem to naprawdę fajne, ale to fajne rozwiązanie. To tyle na dziś i na zakończenie, jak zawsze, dwie prośby. Pierwsza, subskrypcja. Bardzo proszę o subskrypcję, udostępnianie, abyśmy docierali wspólnie do jak największej liczby użytkowników. No i na zakończenie prośba do tych, którzy mają ochotę wesprzeć kanał. Te osoby zapraszam na Patronite. Tam czekam na Was ja, tam czeka na Was moja astronomia. I jak zawsze na koniec przypominam, pięćdziesiąt procent pozyskanych środków będzie, nie będzie, bo jest już inwestowane w przygotowania, wizyty w szkołach i propagację astronomii wśród najmniejszych miłośników astronomii. Także Wasze wpłaty to nie tylko wsparcie kanału, ale wsparcie również i propagacji miłośniczej astronomii. To tyle na dziś. Zapraszam na kolejne materiały i zachęcam naprawdę bardzo do testowania, jeżeli będziecie mieli ochotę, systemu Clicklock bez klika. To, że tego klika tutaj nie ma, naprawdę nie ma wielkiego znaczenia. To tyle na dziś. Dziękuję serdecznie. Radosław Ambroży, moja astronomia kropka p l.